Moi drodzy, kochani kinomaniacy, zapraszam Was na spotkanie chyba z najbardziej kultowym polskim reżyserem w historii kina, a więc Stanisław Bareja. Kultowy twórca, reżyser i scenarzysta, człowiek, który jak nikt inny potrafił wyśmiać koszmar, demaskować absurdy i obłudę PRL-u.
Oczko mu się odlepiło, temu misiu.
Stanisława Bareję znamy głównie z komediowej strony, jego błyskotliwych, znakomitych, inteligentnych, złośliwych dialogów, tekstów, które trafiły do historii polskiego kina.
Przyszłem wcześniej, gdyż nie miałem co robić.
Ten, co kontroluje te rozmowy telefoniczne. Włączył się i mówi: ty synie, jak nie przestaniesz bluzgać tatusiowi, to cię tak spałuję, że cię rodzony ojciec nie pozna.
Co pani tu robi? Szydełkuję.
Pasażer, który zostawił w poczekalni na fotelu granat ręczny, proszony jest o zgłoszenie się do biura rzeczy znalezionych. Dziękuję. Thank you.
Tu 13, 13.
Interes panu odleciał!
Cholera, nowy dekiel.
Taksi o numerze 1313, czyli Fiat 125P w kolorze Safari. To było coś. To jak, jedziemy w miasto?
Taksi! O! Tutaj! Chodź ty, tu do mnie, ty do mnie, nie ja, tu! Chodź tu do mnie, o, stój! Tak jest!
Pracę nad serialem ZMIENNICY zakończono jesienią 1986 roku i potem serial spokojnie sobie czekał na emisję. Czekał rok. Niestety reżyser Stanisław Bareja nie dożył premiery Zmienników. Serial miał problemy z cenzurą, ale ostatecznie Główny Urząd Kontroli Prasy, Publikacji i Widowisk łaskawie zgodził się na emisję w pełnej wersji.
Stój, bo strzelam!
I ten jakże piękny, kolorowy, wspaniały świat PRL-u, jego mądrych mieszkańców, jeszcze mądrzejszych władców ujrzał światło dzienne. A reszta, <laughs> moi drodzy, to już właściwie historia.
Produkuje wozy konne, czyli furmanki. One mają ogumienie Fiata. Felgi też mają od Fiata. Proszę pana, taka furmanka u nas kosztuje 32 tysiące złotych dla społecznego odbiorcy. To wypada 8 tysięcy za koło. No to nigdzie pan taniej nie dostanie.
No dobrze, ale co ja zrobię z resztą furmanki?
Na straty pan spisze.
ZMIENNICY. Serial właściwie z dnia na dzień stał się serialem kultowym. Sceny, teksty, dialogi, a ludzie zaczęli się tymi tekstami przerzucać. To wszystko trafiło wręcz, można powiedzieć, na ulicę, pod strzechę, jak się to kiedyś mawiało.
Ojciec robi, matka robi. Ja, no widzisz, normalnie wszystko robi, a ty żebrasz. I zapamiętaj, co ci starszy brat powie. Prędzej się to całe miasto jeszcze raz skopci, jak ja ci dam 500 zł.
Co ty gadasz, cała Warszawa?
Mm.
Jeszcze raz.
Tak jest, cała Warszawa się skopci. Masz tu te swoje 5 stów.
A krzywe zwierciadło, absurd i groteska, którą zaproponował Bareja, idealnie trafiły w ten czas przemian i pisania historii na nowo, wreszcie tej prawdziwej historii. Prace archeologiczne wykonywane w połowie lat 80. XX wieku wykazały niezbicie, że pierwszym zrywem ludowym w naszych dziejach było obalenie restrykcyjnego reżimu marionetkowego władcy Popiela, idącego na smyczy zachodnio-niemieckiej, przez postępowy nurt plebejski reprezentowany przez rękodzielnika Piasta, a ów Piast posłużył się do likwidacji Popiela myszami. I to jest historia. I stąd właśnie się wziął ten niezwykły pomnik zwycięskiej myszy postępu i tradycji, która przyczyniła się do zniszczenia pewnej taksówki, totalnego chaosu naszych bohaterów, no i do bardzo ważnej pewnej zmiany. No i stąd właśnie tytuł Zmiennicy. W głównych rolach w serialu znakomicie zagrali Ewa Błaszczyk, pewien Wąsik, Mieczysław Hryniewicz, narkotyki, dolary, no i takie grzybki. A oprócz tego cały kwiat aktorstwa polskiego i ulubieńcy Barei.
Dolary sprzedaję dolar.
Pierwszą emisję 15 odcinków tego serialu obejrzało podobno prawie 20 milionów widzów. A jeszcze tak a propos narkotyków, które były w zmiennikach przemycane w najlepszej polskiej kiełbasie. Więc moi drodzy, tym młodszym to opowiadam, czasy były trudne, a i mięso, i kiełbasa były deficytowym towarem i na kartki. Kartki oczywiście były tylko z tego powodu, żeby podli i wstrętni imperialiści, którzy szpiegują w naszym kraju, nie mogli wywieźć z niego właśnie tej naszej najlepszej kiełbasy i mięsa polskiego.
Uwaga, podróż Warszawa Piątek do Wrocławia o godzinie 14:10.
Co to jest?
Uprzejmie prosimy o zgłaszanie się do przystanku.
Marihuana czy hasz?
Reżyser Bareja wysłał dwóch ludzi z ekipy, żeby kupili kiełbasę na bazarze, bo normalnie nie można było jej dostać, czyli mieli ją kupić na nielegalu. Ale pech chciał, że czujni stróże prawa i porządku z Milicji Obywatelskiej nakryli ich i zgarnęli podczas nielegalnego interesu. I tak członkowie ekipy zmienników trafili do aresztu. Tylko co stało się z kiełbasą? Oto jest pytanie. A oto jest też i odpowiedź. A więc kiedy zakończono zdjęcia ze słynną kiełbasą, kiełbasa została rozlosowana wśród członków wygłodniałej ekipy. Kiedy usłyszałem, że jest szansa na odnowienie tego serialu, że ZMIENNICY nie przeminą z wiatrem, bardzo się ucieszyłem, ale okazało się, że to przy Barei to nie jest takie proste. Bareja był w tym czasie czarną owcą w filmowym świecie. Partyjne władze go nie znosiły. Wtedy głównym nurtem był Has, Wajda czy Kawalerowicz. A taki komediant jak Bareja drażnił partię i nie zasługiwał na żadne względy. Dostawał o połowę mniejsze przydziały taśmy filmowej niż inni reżyserzy i w dodatku dostawał taśmę gorszego sortu. Podobno też Bareja musiał nagrywać na tej taśmie po kilka razy.
I oby trąba twojego słonia nie trafiła w kaktusy.
Efekt? Po latach okazało się, że niektóre projekty, niektóre filmy Barei są nie do uratowania, niemożliwe są do zrekonstruowania cyfrowego, bo taśmy są już w tak opłakanym stanie. I możliwa jest tylko digitalizacja. A więc właśnie serial ZMIENNICY został odnowiony, zdigitalizowany i całe szczęście.
No, to jeszcze? Dziękuję. O Boże. O Bożena. A co się... Twoje wczasy miały się skończyć dopiero pojutrze. Co się stało?
To tak wita kochający mąż wracającą żonę?
Kolejne pokolenia będą mogły docenić kunszt Barei, jego niezwykły zmysł obserwacji absurdów dnia codziennego Polaków. I może właśnie dlatego filmy i seriale Stanisława Barei są ponadczasowe.
A kielbasę chłopcy dostali?
Potrzebuję makulatury.
A.
Niech żyje nasza współpraca. Pozdrowienia dla ministra kultury. Cześć. Proszę. Nie, nie chciałem powiedzieć. Auf Wiedersehen!
Auf Wiedersehen.
To u was można tak oficjalnie głosować o narkotyki?
Tylko oficjalnie. Inaczej wpadniesz w mgnieniu oka.
Odnowiony serial ZMIENNICY. Cały ten serial możecie zobaczyć na rekonstrukcji cyfrowej TVP. I tam też możecie na przykład zerknąć na pierwszy serial Stanisława Barei. Pierwszy i w dodatku sensacyjno-kryminalny serial. Dzisiaj Kinomaniak ruszy tropem pewnego kapitana milicji obywatelskiej.
To ten!
Tak, to on. To on. A zatem jest ujęty. Czy przyznał się?
Nie, to jest kapitan Sowa, inspektor służby kryminalnej.
To był oczywiście Wiesław Gołas i kapitan Sowa na tropie. Moi drodzy, pamiętajcie, ZMIENNICY na rekonstrukcji cyfrowej TVP, tam też inne odnowione, zrekonstruowane filmy i seriale. A więc do zobaczenia wkrótce i pamiętajcie, wzmożona kontrola dźwignią społecznego zaufania.
Zadamy kłam bezpodstawnej plotce. Praca zaś i jej wyniki wyciągną kraj z chwilowej depresji, do której wepchnęły nas wiadome siły. Poproszę obywatela przewodniczącego, aby w ramach nowej świeckiej tradycji symbolicznie rozwalił teraz ten mur przesądów i zabobonów.
To były czasy.
Świat się kręci, czas nie stoi, czas ucieka. Pędzi życie, nie ma lekko, dobrze wiemy. A w słuchawce radiotaksi proszę czekać. Poczekamy, przeczekamy, dojedziemy. Serpentyny i pobocza wyczuwamy. Raz na ziemi, raz pod ziemią drogi kręte. Radiotaksi proszę czekać, zaczekamy. Coś być musi, coś być musi do cholery za zakrętem.